Dzień dobry, dzień dobry. Zapraszam Was na nowy odcinek. Dzisiejszy vlog będzie taki codzienny, luźny bardzo. Pokażę Wam przede wszystkim, jak wykonaliśmy wspólnie z mężem spiżarnię, na którą czekaliśmy już dłuższy czas. Zobaczcie sobie teraz przebitki, jak to wyglądało wcześniej, jak to wyglądało w trakcie montażu oraz już po. Na samym końcu jeszcze wysprzątam, żeby nie było wstydu. Zostańcie ze mną do końca tego vloga, tym bardziej, że wieczór szykuje się bardzo ciekawy i dowiecie się nowych rzeczy, więc bądźcie cierpliwi. Zapraszam do oglądania. No to zapraszam Was do mojego królestwa. Podłoga już przeschła, a więc tak wygląda ta spiżarnia już po uporządkowaniu. Natomiast nie ukrywam, że jeszcze dużo nam tutaj brakuje. Półki zostały wykonane z drzewa sosnowego. Zrobił nam je znajomy stolarz. Trzymają się bardzo dobrze. Mamy tutaj wysokość chyba 2,50, jak się nie mylę, do góry samej. Natomiast ogólnie tutaj jest wysoko, bo tutaj jest chyba około 3 metrów. Więc nie robiliśmy do góry. Nie wiem, czy dobrze, czy źle. Zobaczymy, jak to się w praktyce sprawdzi. Chciałabym jeszcze tutaj na te butelki zamówić, czy tudzież na wino właśnie Taki stojak, który wkleję Wam obok. On jest z Ikei. Myślę, że tutaj by się dobrze sprawdził. Oraz chciałabym też zamówić takie skrzyneczki, które są w Ikei drewniane. Myślę, że tutaj by się dobrze też one wpasowały, żeby wszystkie przetwory, które mamy od mam, babć, którym bardzo dziękuję za nie. <laughs> A propos, bo wiem, że oglądają. Ja sama niestety nie robię takich rzeczy. Może kiedyś dojrzeję, zobaczymy. Więc tutaj właśnie w te skrzyneczki bym sobie powkładała te przetwory. Tu mamy rzeczy dla Heli, karmę oraz jakieś smakołyki. Mamy też świnki morskie. I tutaj też mamy dla nich akcesoria różne. Ręcznik do kąpieli psa, czy też dla świnek. Tutaj ściereczki, ziemniaki, których nie ma, tylko cebula została. No i rzeczy, które najczęściej używam. Właśnie tutaj wcześniej Wam pokazałam pudełko po butach, które też się dobrze sprawuje. Jeżeli nie macie żadnych skrzyneczek, chcecie zaoszczędzić trochę, to też myślę, że fajnie to się sprawdzi na jakieś worki. No i oczywiście tę półkę najczęściej używam do sprzątania. Tu mamy wszystkie rzeczy do roślin, jakieś śliniaczki do karmienia, właśnie te butelki, o których wcześniej wspominałam, słodycze, których niestety coraz mniej, no i reklamówki, z którymi też jeszcze muszę się uporać. Nie mam na nie w ogóle pomysłu, żeby jakoś tak fajnie tu wyglądały. Na samej górze z kolei mamy blachy do pieczenia i akcesoria do pierniczków, które wyciągamy w sumie raz w roku na święta. Nie ukrywam, że nie piekę ciast, <laughs> nie lubię, nie czuję się w nich dobrze, bardziej raczej wytrawne rzeczy lubię gotować, bądź jakieś małe desery. Więc to po prostu leży na samej górze i tylko od święta jest wyciągane. I w sumie to wszystko. Tutaj, aha, właśnie, jeszcze mamy tutaj na samym dole właśnie takie pojemniki na śmieci. One się bardzo dobrze sprawują. O, widzę karma. Dajcie znać, czy właśnie w takich spiżarniach macie też może takie lodówki specjalne na wino. Myślimy o tym. Natomiast tutaj, szczerze mówiąc, jest dosyć chłodno, ponieważ podłoga tutaj nie jest ogrzewana. Myślę, że mamy jakieś 18 stopni, co w sumie też nie powinno być w sumie jeszcze mniej. Ale i tak nie jest źle, ponieważ temperatura w domu ogólnie u nas jest gdzieś tak 22, 22,5 stopnia w dzień.
Więc myślę, że nie jest źle. I te napoje tutaj są też dosyć chłodne w sumie, czy wina, ale też używamy lodówkę właśnie w kuchni. W kuchni też mamy sporo miejsca. Znaczy w lodówce w kuchni też mamy sporo miejsca właśnie na jakieś wina czy inne alkohole. Natomiast może Wy posiadacie taką lodówkę w spiżarni specjalną. Dajcie znać, jak ona się spisuje. Dajcie znać, czy może macie jakieś swoje sprawdzone sposoby na utrzymanie czystości spiżarni. U nas tych rzeczy nie ma dużo, ponieważ nie gromadzimy aż tyle produktów. Dużo też mamy rzeczy w szafkach oraz w szufladach w kuchni, która sporo pomieści. Myślę, że te skrzyneczki, które chcę zamówić oraz to, jak się dobrze tutaj sprawdzą, może jakieś wieszaki. Pomyślimy z czasem nad tym, ale cieszę się, że w końcu ją mam, bo czekałam naprawdę długo na nią. I już zbliża się pomału wieczór, ja niedługo wychodzę z domu. Umówiłam się z moją przyjaciółką, którą się przyjaźnimy już, kurczę, ponad 20 lat. 22 lata nawet bym powiedziała. W sumie od przedszkola. Umówiłyśmy się, ponieważ mamy nagrać ze sobą wspólny odcinek już niebawem i dzisiaj właśnie chcemy zobaczyć i dzisiaj właśnie chcemy obgadać dokładnie, co będziemy robić, zamówić potrzebne rzeczy do tego odcinka i oczywiście spędzić miło wieczór, ponieważ nie ukrywam, że brakowało mi też takiego wyjścia samej, bez dzieci, na zwykłą, w cudzysłowie, kawę. No i jakiś może deser też. Niech dieta nie pójdzie na marne moja. Ubrałam teraz tutaj spodnie takie, one są bardziej eleganckie, one są z Mohito. Pokazywałam już je wcześniej, one były też w jednym z wyzwań. Odkryłam je na nowo i uwielbiam je naprawdę nosić, nawet na co dzień, do butów sportowych też super wyglądają. Do tego dobrałam bluzkę z Intimissimi, czarną, z taką tutaj koronką i tutaj ma też koronkę taką ozdobną. Ona ma w sobie chyba jedwab mi się wydaje, jest naprawdę milutka.
w noszeniu, w dotyku. Noszę ją na okrągło i tak naprawdę mogłabym powiedzieć, że i te spodnie, i ta bluzka to są dwa idealne ubrania właśnie do szafy kapsułowej. Ale o tym będzie też na pewno jakiś odcinek osobno, o właśnie szafie kapsułowej. Do tego dobieram pasek z Tomiego, który może trochę właśnie podkręcić tą stylizację. Nie będzie ona taka nudna. Lubię zawsze, jak taka jedna rzecz gdzieś jest trochę bardziej widoczna. Coś zwykłego, basicowego, czarnego, czyli mojego ulubionego. Myślę, że na to narzucę też płaszcz w kolorze karmelowym, a z tego zrobi się teraz takie fajne, basicowe właśnie tło czarne. Przeczeszę sobie włosy. Mam bardzo nieogarnięte dzisiaj. Poplątane jak zwykle. Zastanawiam się jeszcze nad marynarką, żeby na to zarzucić. Zaraz Wam pokażę, o jaką mi chodzi. Będzie to ta marynarka z H&M, a właściwie to jest taki blazer, bym powiedziała. Taki do zarzucenia na wierzch. Oczywiście w ulubionym kolorze. Do tego myślę buty sportowe. Nie mam ochoty na takie szpilki chyba dzisiaj. Chociaż może. Zobaczymy. Perfumy na wieczór YSL Libre. Uwielbiam je. Są takie naprawdę typowo wieczorowe. Natomiast ja ogólnie lubię mocne perfumy, więc na co dzień też je używam. Biżuteria zwykła, złota, obrączka i pierścionek zaręczynowy. Tutaj na szyję chyba nic nie dam, a te sobie wymienię kolczyki na złote koła. O, i tak to się przedstawia. Myślę, że nie jest najgorzej. Ja za niedługo już lecę. Do zobaczenia niebawem.